Nowa nauka, świeże spojrzenie, młody projekt. Rozmawiamy o ciekawych badaniach, niezwykłych odkryciach i oryginalnych pomysłach. Zachęcamy Cię do wspólnego budowania społeczności, w której chcemy pobudzać pasję do nauki. Zasubskrybuj nasz kanał, żeby nie pominąć żadnego odcinka.
Witam serdecznie w programie Młody Projekt, w którym będziemy rozmawiać z pracownikami naszej uczelni o najbardziej aktualnych zjawiskach, a także o ich najnowszych badaniach, najświeższych projektach i najmłodszych marzeniach. Przed mikrofonem Dorota Walczak, a w studiu Akademickiego Radia Centrum dr Łukasz Jasiński, nasz pierwszy gość. Witam cię serdecznie, Łukaszu.
Dzień dobry, bardzo dziękuję za zaproszenie.
Łukasz jest adiunktem w Katedrze Polityki Gospodarczej i Regionalnej na Wydziale Ekonomicznym UMCS, stypendystą Fundacji Kościuszkowskiej, laureatem stypendium Ministra Nauki, stałym współpracownikiem Instytutu Misesa, autorem publikacji poświęconych zagadnieniom systemów ochrony zdrowia. I pewnie można by jeszcze dalej wymieniać. Ja natomiast chciałam na chwilę zatrzymać się na tych systemach ochrony zdrowia, ponieważ niedawno przeczytałam wywiad z tobą w dzienniku Gazecie Prawnej i porównałeś w nim publiczny system opieki zdrowotnej do dziurawego wiadra. Bardzo zresztą obrazowe porównanie, tłumacząc, że ile by tam nie wlać pieniędzy, i tak wyciekną. Tymczasem w czerwcu, prawie w tym samym czasie, opublikowano raport dotyczący systemu ochrony zdrowia w Polsce, który wzbudził sporo emocji. Chodzi o raport Luka finansowa systemu ochrony zdrowia w Polsce, perspektywa 2025-2027. I wynika z niego, że Narodowemu Funduszowi Zdrowia grozi zapaść finansowa. Autorzy raportu wyliczyli, że żeby system ochrony zdrowia funkcjonował na porównywalnym czy podobnym jak obecnie poziomie, to będzie wymagał ogromnego dofinansowania z budżetu państwa. Tutaj mówi się nawet o 160 miliardach złotych w ciągu 3 najbliższych lat. Czy takie dofinansowanie rozwiąże problemy NFZ według ciebie?
Z mojej perspektywy jako ekonomisty nie. Zresztą twierdzenia o tym, że ten system jest niedofinansowany i potrzebuje dodatkowych nakładów, to nie jest żadna nowość. Wystarczy tutaj podać lata 2015-2020 i w tym okresie nakłady na publiczny system opieki zdrowotnej w Polsce wzrosły mniej więcej o 60%. Natomiast nie przełożyło się to na jakąś poprawę dostępności bardzo ważnej kategorii w opiece zdrowotnej czy jakości usług. W zasadzie jesteśmy w tym samym miejscu, gdzie byliśmy. Nawet zaczyna być coraz gorzej, bo po tej pandemii ludzie wracają do jednak, chcą się dalej leczyć, tak?
Mamy dalej postępujący się proces starzejącego się społeczeństwa i jakby w opiece zdrowotnej ekonomia to tłumaczy w ten sposób, że jest to tak zwane prawo Gamona. Max Gamon to były lekarz pracujący w brytyjskim NHS-ie, czyli w takim brytyjskim NFZ-cie. No i on zauważył, że już dawno, dawno temu, że ile by tych pieniędzy nie włożyć, nie wlać do tego systemu, no to nie przekłada się to na pozytywne efekty, na przykład w kwestii dostępności do świadczeń. I tutaj przyczyną jest to, że my nie mamy rynku opieki zdrowotnej. Jest to taka forma centralnego zarządzania. Nie ma znaczenia, czy my to finansujemy przez składki czy podatki, bo to dla ekonomisty nie ma aż takiej różnicy. I to jest system, w którym się sztucznie pobudza popyt i sztucznie ogranicza podaż, więc no nie dziwmy się, że co chwila są jakieś problemy. Nawet jeśli się zastosuje jakieś rozwiązanie, no to ono w najlepszym wypadku może być tymczasowe i dotyczyć jakiegoś elementu systemu. Żeby to naprawdę ta dostępność się poprawiła i żeby to wydatkowanie było bardziej efektywne, no to my musimy ten system stopniowo urynkawiać, a nie coraz bardziej centralizować.
No właśnie chciałam cię zapytać, co zrobić w takim razie, by te pieniądze nie wyciekały? Czy ty masz jakiś patent na to?
Jako ekonomista ja zwracam uwagę na to, że nakłady nie mają aż takiego znaczenia, jeśli mamy nieodpowiednią strukturę finansowania dostępu do świadczeń czy kwestie instytucjonalne. Alternatywą jest rynek, moim zdaniem, ale to nie oznacza, że to jest jakby publiczne ubezpieczenie, znaczy rządowe versus prywatne, tylko rynek się składa z różnych elementów finansowania dostępu do świadczeń zdrowotnych. Na rynku jest miejsce na ubezpieczenia prywatne, komercyjne, które są niepotrzebnie demonizowane, a w Polsce coraz większa ilość osób ubezpiecza się prywatnie. Jest miejsce na bardzo ważną kategorię wydatkową, czyli płatności bezpośrednie, bo dzięki nim my jako konsumenci wywieramy pozytywną presję na dostawców na obniżanie kosztów i przykłady wielu, wielu krajów, także Stanów Zjednoczonych Ameryki, pokazują, że jeśli się dopuści konkurencję i oprze się część świadczeń na bezpośrednim finansowaniu, to ludzie mają lepszy dostęp do opieki zdrowotnej i wcale nie jest drogo. Jest także miejsce na działalność charytatywną, bo my to powinniśmy przyjmować i w Polsce widzimy bardzo wiele akcji charytatywnych, które nam się przewijają, na przykład przez media społecznościowe, więc to jest te elementy tworzą tą taką naturalną rynkową strukturę finansowania i to jest alternatywa dla systemu publicznego. Jakby rolą ekonomii jest to, żeby przekonywać społeczeństwo do racjonalności takich rozwiązań, że tam nikt nie będzie, jak to się mówi obrazowo, umierał pod mostem, tak, czy leżał na ulicy i wyciągał rękę, bo nie ma dostępu do świadczeń medycznych.
No właśnie, w swojej pracy sporo miejsca poświęcasz amerykańskiemu systemowi ochrony zdrowia. Tutaj też właśnie o tym powiedziałeś.
Jest tam dużo podmiotów prywatnych, ale często też słyszymy historie grozy o ludziach, których koszty leczenia wpędziły wręcz w bankructwo. I są podejmowane też przez państwo różne działania, które mają za zadanie naprawić ten system, na przykład reforma Obamacare, ale no nie przynosi to oczekiwanych efektów.
Nie przynosi, bo jeżeli ekonomia i prawa ekonomii mówią o pewnych konsekwencjach różnych rozwiązań, no to żadnym dekretem, aktem prawnym nie da się tego przeskoczyć. Tak jak prawo grawitacji. Można wprowadzić ustawę o zniesieniu prawa grawitacji i to może przejść przez parlament, no ale jeżeli upuścimy szklankę z wodą, no to ona spadnie i się rozbije, tak, i będzie problem. Tak samo jest z opieką zdrowotną i tu jest taki problem z Ameryką, ze Stanami Zjednoczonymi, ponieważ jest mit, jest to mit, że tam jest rynkowy system opieki zdrowotnej. Ale co to znaczy rynkowy system? To znaczy, co to oznacza rynek? Rynek to jest wymiana między dwiema stronami bez żadnej ingerencji państwa. I można oczywiście to krytykować, ale w Stanach Zjednoczonych ten warunek nie jest spełniony, no bo nie ma w zasadzie obszaru opieki zdrowotnej w USA, gdzie państwo by od bardzo wielu dekad nie regulowało tego. Jest przeregulowana branża farmaceutyczna, szpitalna, jest bardzo wiele monopoli takich szpitalnych, ogranicza się mniej kosztowe szpitale, ubezpieczyciele muszą spełniać szereg wymogów. W Polsce na przykład prywatni ubezpieczyciele zdrowotni mają o wiele więcej swobód niż amerykańscy. Niedawno miałem taką debatę z Michaelem Cannonem z Cato Institute, takiego jednego z bardziej znanych amerykańskich think tanków. I w Warszawie dyskutowaliśmy na temat różnych rozwiązań w opiece zdrowotnej i potem jak się spytał, no a jak to jest u was w Polsce z prywatnymi ubezpieczeniami, bo w USA co drugie gospodarstwo domowe jest ubezpieczone prywatnie. Jak ja mu powiedziałem, wiesz, u nas możesz wykluczać, możesz ograniczać zakres ubezpieczenia, możesz podwyższać składki, no to duże zdziwienie było, bo w Ameryce tego nie ma. To nie jest rynek. I także bardzo i to powoduje, że te koszty, ta inflacja w opiece zdrowotnej znacznie przewyższa tą ogólną inflację. No i był taki problem, że właśnie przeregulowanie tej i zarówno sfery popytowej, ubezpieczeniowej i podażowej prowadzi do tego, że wielu Amerykanów, kiedy wypada z tego systemu ubezpieczeniowego, który, jeszcze raz to powtórzę, jest przeregulowany, no to nagle styka się z taką rzeczywistością i musi zapłacić horrendalne, prawda, ceny za, tak, płatności bezpośrednie za dostęp do takich świadczeń.
Kwoty, tak.
I wtedy no, stąd te bankructwa, stąd jakby taka, tak, to jest taki, jak to się czasami mówi, taki spooky language, taki upiorny język, takie straszenie, że jak nie wprowadzimy kolejnej reformy, to naprawdę będzie katastrofa. Nie. I a propos Obamacare, o której wspomniałaś, to Obamacare okazała się katastrofą, bo w ciągu zaledwie kilku lat składki wzrosły o jakieś 70%, bo co było celem Obamacare? Było objęcie ochroną ubezpieczeniową nieubezpieczonych Amerykanów. Ta liczba i tak była napompowana, bo tam się twierdzi, że tam 50 milionów, a tak naprawdę Jakieś około 5 milionów Amerykanów potrzebuje naprawdę pomocy tylko, a nie 50, więc to też jest demonizowane. Część nieubezpieczonych jest błędnie klasyfikowana, oni tak naprawdę mają ubezpieczenia, tylko błędy w ankietach są. Część znacznie więcej zarabia, część to są osoby młode, a część to są w ogóle nie Amerykanie i to zazwyczaj są nielegalni imigranci, którzy według przepisów prawa nie mogą mieć ubezpieczeń, a ich się ładuje do tego jednego wora i mówi, że to są nieubezpieczeni Amerykanie i stąd taka liczba. No i właśnie celem Obamacare było to, żeby tych nieubezpieczonych objąć ochroną ubezpieczeniową. Państwo stworzyło takie specjalne, jak to się mówi, giełdy czy rynki ubezpieczeniowe i bardzo silnie subsydiowało składki ubezpieczeniowe. Na przykład obecnie to jest ponad 80%. Wyobraź sobie, że państwo ci subsydiuje 80% twojej składki ubezpieczeniowej. A pomimo tego te składki wzrosły o prawie 70%, ale wzrosły też tak zwane udziały własne, czyli to, ile ty musisz zapłacić najpierw z własnej kieszeni, bo ta cała konstrukcja Obamacare to było tak przeregulowane, że te firmy ubezpieczeniowe, które to oferowały, musiały spełnić szereg różnych wymogów, że musiały oferować takie i takie ryzyka, nie mogły wykluczać osób chorych, nie mogły za bardzo im podwyższać składek i to doprowadziło do to niezbalansowany system ubezpieczeniowy, który doprowadził do tego, że w ostateczności najwięksi amerykańscy ubezpieczyciele wyszli z tego rynku. I to doprowadziło do tego, że po prostu jak były takie wywiady, że na przykład no, ktoś mówi, no co z tego, że mi państwo subsydiuje, prawda, że ja mam ten dostęp, że ubezpieczyciel nie może mnie wyrzucić, skoro ja muszę zapłacić na przykład, nie wiem, 10 tysięcy dolarów najpierw własnych kosztów, dopóki zanim ubezpieczenie zacznie pokrywać moje wydatki. Więc to w ogóle nie zdało egzaminu. O tym właśnie napisałem moją drugą książkę, czyli The Economics of Obamacare. I
Tak, która została wydana w prestiżowym, dodajmy, brytyjskim wydawnictwie.
tak, w Routledge'u. I to właśnie to z kolei jest jakby część mojego doktoratu, czyli czwarty, piąty rozdział tak naprawdę. I tam właśnie pokazywałem, że interwencjonizm nie działa zarówno od strony teoretycznej, jak i takiej aplikacyjnej. Co pokazuje, że jakby ekonomia to nie jest tylko nauka taka ściśle teoretyczna, tylko ona też, zrozumienie zasad ekonomii, zasad jak działa gospodarka, pozwala nam przewidzieć. I wielu amerykańskich ekonomistów ostrzegało, nie róbcie tego. I może taka ostatnia wzmianka o Obamacare, to nie jest nic nowego, bo jest jakaś taka, zauważyłem, że jest taka narracja, że Obamacare to było coś nowego. Nie.
Mhm.
Amerykanie robili to wcześniej i wiele, wiele dekad temu. To tylko był jakby kolejny element, dokręcenie śruby. No i efekty, jakie są, takie są.
Dobrze, odejdźmy może na moment od zagadnień ekonomicznych albo takich stricte ekonomicznych, chociaż też niezbyt daleko. Chciałabym wpuścić do tej naszej rozmowy trochę prywaty i zapytać cię o jeden z twoich najmłodszych projektów, bo wkrótce wyjeżdżasz na kilka miesięcy na stypendium do Stanów Zjednoczonych, do jednego z amerykańskich think tanków ekonomicznych.
No i wiadomo, zawodowo to na pewno jest dla ciebie ogromna szansa na dalszy rozwój, na rozwój doświadczenia, ale ja chciałabym dowiedzieć się, czym tak prywatnie jest dla ciebie ten wyjazd. Czy masz jakieś obawy z nim związane, czego oczekujesz po tym wyjeździe?
W pierwszej kolejności chciałem podziękować raz jeszcze Fundacji Kościuszkowskiej za danie mi tej szansy i wszystkich młodych naukowców chcących, szukających różnych okazji zachęcam do aplikowania, bo to jest naprawdę fantastyczna rzecz. Początkowe obawy miałem takie, czy ja przejdę przez ten proces może związany z tą amerykańską biurokracją, bo tam trzeba było wypełnić ileś formularzy pod tą wizę, umówić się w ambasadzie. Na szczęście mam to już za sobą, więc też <laughs> gdyby ktoś miał jakieś obawy, to nie jest nic strasznego. Nie jest to taka straszna biurokracja. Natomiast myślę, że ten wyjazd, znaczy może taka ciekawostka, ja nie uważam siebie za jakiegoś globetrottera, <laughs> nie jestem jakimś podróżnikiem i kiedyś sobie pomyślałem, że jak już miałbym gdzieś jechać, no to niech to będzie coś konkretnego, właśnie może te Stany Zjednoczone, skoro napisałem o tym pracę doktorską i kilka, kilka publikacji. Jakoś taka ta presja taka wewnętrzna zeszła ze mnie. Na pewno chciałbym, będę głównie w Alabamie, bardzo gorącym stanie, nie tylko w lecie, ale na pewno będę chciał też odwiedzić sąsiedni stan Georgia, gdzie mam też zaproszenie od moich przyjaciół z Foundation for Economic Education. Na pewno będę chciał się wybrać do Oklahomy i na pewno będę chciał poznać tę kulturę, porozmawiać z tymi ludźmi i będę chciał się wczuć w taką rolę, bo wspomniałeś o tym, że to jest stypendium naukowe, tak, to prawda, ale ja będę chciał, to może nie będą takie badania, tak jak to jest charakterystyczne dla nauk przyrodniczych, czy chemicznych, czy że coś tam będę w laboratorium siedział, tylko ja raczej się będę chciał wczuć w taką rolę obserwatora, porozmawiać z tymi ludźmi o medycznych rachunkach oszczędnościowych, jako takiej pewnej alternatywie dla płatności przez ubezpieczenie. Jak to działa, co oni sądzą, jaki jest ich punkt widzenia, takim być uważnym, może bardziej biernym obserwatorem, ale chłonnym obserwatorem. Więc Ameryka to jest bardzo duży kraj i jakby każdy stan, czy w zasadzie to powinno się mówić państwo, tak, bo to jest związek państw bardziej niż jakichś takich województw, tak jakbyśmy to mieli na te polskie realia przełożyć. I jest to na pewno niewątpliwie duża szansa, więc pewnie wrócę, jak wrócę, to będę innym człowiekiem, <laughs> bardziej takim wzbogaconym o te wszystkie kulturalne czy społeczno-kulturalne aspekty.
A skąd w ogóle u ciebie zainteresowanie tematyką opieki zdrowotnej? Bo no z jednej strony wydaje mi się, że nie jest to taki oczywisty kierunek badań dla młodego ekonomisty, ale może się mylę. A z drugiej strony myślę sobie, że często jest tak, że No, życie podsuwa nam tematy, które później przepracowujemy w twoich badaniach. I jak było w twoim przypadku? Czy w twoim życiu był taki jakiś punkt zwrotny, który spowodował, że taką ścieżkę zawodową wybrałeś, a nie inną?
Myślę, że złożyło się na to kilka czynników. Znając troszeczkę siebie, <laughs> mam nadzieję, wydaje mi się, że lubię takie ambitne projekty i wyzwania. I co jest ważne w nauce, wiem, że wiele osób ma z tym jakiś mniejszy lub większy problem, ale każdy młody naukowiec, nieważne czy ekonomista, czy nie ekonomista, musi szukać pewnych luk badawczych, czego jeszcze nie zbadano, ewentualnie gdzieś jest może jakaś błędna teoria, coś jest do poprawy. I ja uprawiam ekonomię w tradycji szkoły austriackiej, czyli to nie jest taka ekonomia zmatematyzowana, formalna, ale to jest w stanie zrozumieć laik. I to jest taka jakby podwójna funkcja ekonomii, zarówno naukowa, no bo skoro ekonomia jest nauką społeczną, no to powinniśmy to społeczeństwo odpowiednio też edukować, tak? Czy mówić do społeczeństwa zrozumiałym językiem, także w kontekście opieki zdrowotnej. I jak zacząłem właśnie zgłębiać szkołę austriacką, to się zorientowałem, że no w tym paradygmacie ekonomicznym jest bardzo dużo napisane na temat rynku od strony teoretycznej, ale sama opieka zdrowotna no jeszcze nie została odpowiednio, że tak powiem, spenetrowana, tak? I nie było książek, które by pokazywały, jak na przykład mógłby działać prywatny, całkowicie prywatny system ochrony zdrowia. Ja wówczas pomyślałem, o, to jest świetny temat w ogóle do napisania i to zawarłem w pierwszej mojej publikacji w Routledge i w części teoretycznej mojej pracy doktorskiej. I tak mi się zrodziła myśl, no to może później zacząłem pisać jakieś artykuły na temat właśnie tej reformy Obamacare, a później stwierdziłem, to może ja napiszę, jak jest rzeczywiście w tej Ameryce, no bo ludzie myślą, że to jest system rynkowy, prawda, a to w ogóle nie jest system rynkowy, no to napiszę o tym doktorat. I napisałem doktorat na ponad 500 stron, tak jakby dwa doktoraty, dzięki czemu mam tych kilka publikacji, więc nie mam problemu. I to był jeden, taki może być bardziej formalne podejście, ale pamiętam też, bo na początku wspominałem ci troszeczkę, że nakłady nie mają znaczenia, istotna jest struktura, tak? W jakie formy finansowania my to wrzucimy. I pamiętam do dzisiaj, jak się kiedyś myślałem, jak ileś tam lat temu, jak jeszcze nawet chyba przewodu nie miałem otworzonego doktorskiego, to miałem taką koncepcję w głowie, no, że no to jakby alternatywą dla tych publicznych ubezpieczeń, chociaż to nie są żadne ubezpieczenia, tak? Tylko to jest po prostu system redystrybucji, no to są prywatne ubezpieczenia. I pewnego dnia wychodzę ze Stokrotki na ulicy Godebskiego i nagle mnie olśniewa. Nie, to tak być nie może, że to przecież są wydatki bezpośrednie, są abonamenty medyczne i to dopiero ci tworzy cały system. To jest taka mała eureka, która się może zdarzyć, nie wiem, podczas spaceru, dokładnie, zakupu Stokrotce, mycia naczyń, biegania, nie wiem, ale to też jakby pokazuje, że czasami mi znajomi mówią, no to masz teraz wakacje, no to ty nic tam nie musisz.
Podczas zakupów w Stokrotce.
A ja mówię, no wiesz, ale <laughs> ja jestem pracownikiem naukowo-dydaktycznym i zawsze coś tam przez wakacje jest do robienia. A poza tym, no taki umysł naukowy chyba nigdy nie śpi i tutaj troszkę takiej dyscypliny potrzebuję, żeby Troszkę na siebie wymuszać odpoczynek, bo co chwila mój umysł, widzę to troszeczkę już po sobie, wymyśla jakieś nowe problemy tak do rozwiązania. Więc to jest taki proces nieoczywisty. To nie jest tak, że nie wiem, siadam za biurkiem, no dobra, przełączam sobie gdzieś tam tryb na jakiś tryb naukowy i nagle zaczynam pracować, tak? To są takie procesy, które no, w zasadzie trwają cały dzień, 24 godziny na dobę.
Czy poza ekonomią znajdujesz jeszcze w ogóle wolny czas na jakieś inne aktywności? Bo wydaje się, że ekonomia zajmuje dużo miejsca w twoim życiu.
Zajmuje dużo miejsca, ale też to wymusza istnienie jakichś alternatyw, bo nie jestem w stanie, nikt nie jest w stanie <laughs> 24 godziny na dobę myśleć o ekonomii, o nauce.
No, raczej nie.
To dotyczy <laughs> spraw wszelakich. Ja na przykład od bardzo, bardzo wielu lat biegam. Jak byłem jeszcze studentem na UMCS-ie, to byłem w sekcji lekkiej atletyki. Teraz jestem w też takiej grupie biegowej UMCS Biegaj. Też pozdrawiam wszystkich i moich trenerów, trenera Macieja i Agatę.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy. I więc jak jest rok akademicki, no to spotykamy się kilka razy w tygodniu. Mamy treningi w Centrum Kultury Fizycznej, czyli dawnym AOS-ie. Natomiast kiedy nie ma treningów, bardzo lubię biegać po Parku Akademickim, chociaż przyznam, że mam bardzo blisko do Parku Saskiego, ale jednak ten klimat Parku Akademickiego jest dla mnie 10 razy lepszy. I zawsze, no teraz jestem w takim trybie, że tak nie wiem, 5-6 razy w tygodniu muszę biegać. To jest taki wentyl bezpieczeństwa, bo to rozładowuje to takie napięcie naukowe. Skończę coś pisać, o czymś myślę, pójdę biegać, ja to zostawiam, wracam totalnie wyluzowany, a nawet jeśli bym chciał, to już nie mam na to siły. I dzięki temu lepiej mi się śpi. To jest jedna rzecz bardzo ważna dla mnie. Jakiś czas temu, parę lat temu wróciłem do czytania komiksów i bardzo to dobrze mi zrobiło, bo jak byłem dzieckiem, to czytałem takie komiksy dla dzieci, teraz bardziej czytam takie komiksy awanturniczo-przygodowe, lubię te gatunki, bo komiks ma bardzo ciekawy scenariusz. Troszkę te seriale się chyba nam generalnie przejadają, widzimy, że to jest taki już coraz bardziej wtórny, a komiks może pokazać coś innego i też jest wiele świetnych komiksów, więc to uwielbiam. Lubię też słuchać muzykę filmową, czy generalnie instrumentalną i tutaj lubię zainwestować w jakieś dobre słuchawki, żeby mieć ten taki fun z tego i to mnie niesamowicie odpręża, więc to są takie główne aktywności moje pozanaukowe, które mi pozwalają odpowiednio odpocząć. I później na tym takim systemie przerw, tak od nauki, ja mogę spokojnie wrócić do tych tematów ekonomicznych związanych z opieką zdrowotną i nie tylko.
Dziękuję ci serdecznie za rozmowę. Naszym gościem był dr Łukasz Jasiński. A już teraz zapraszam słuchaczki i słuchaczy na premierę kolejnego odcinka programu Młody Projekt. Do usłyszenia.